No dobra, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim retro kanale. No i dziś znowu mamy Atari ST na stole, ale filmujemy, słuchajcie, ze ściany, czyli mam podpięte moje Atari pod rzutnik, taki mój stary rzutnik Sanyo, który tam kiedyś pokazywałem na jakichś starszych odcinkach, który ogarnia wszystkie rozdzielczości w tym Atari ST. A Atari ST dysponowało, słuchajcie, trzema trybami graficznymi, w trzech rozdzielczościach. Za tą grafikę odpowiadał układ o nazwie Shifter. No i on właśnie tak trochę nie domagał, nie? Czyli to, co było nie tak z punktu widzenia gracza, to właśnie ten Shifter, ponieważ nie miał sprzętowych sprite'ów, nie miał scrolla, no i trzeba było kombinować, trzeba było dociążać procesor, co też było problemem. Trzy rozdzielczości, 320 na 200 w 16 kolorach z palety 512 kolorów, czyli tryb low i w tym trybie w tym momencie jesteśmy. Tryb najbardziej do gier, tak, wykorzystywany. Mieliśmy jeszcze tryb medium, 640 na 200 w czterech kolorach z palety 512 i na ten tryb możemy się przełączyć, słuchajcie, bo tutaj w tym naszym tosie wielu opcji nie ma, ale mamy Set Preferences i tutaj mamy opcję przejścia na tryb medium. OK. No i widzimy faktycznie, że ta rozdzielczość pozioma robi się dwa razy większa, no ale to w zasadzie w niczym nam tutaj nie pomaga. Na pewno w kwestii grania nie jest zbyt, zbyt zalecana ta rozdzielczość. Gry chyba, nie wiem, czy były jakieś pisane pod tą rozdzielczość. No i oczywiście mamy tryb wysokiej rozdzielczości, czyli 640 na 400 w czerni i bieli. No i oczywiście ten tryb był obsługiwany przez dedykowany monitor, który wraz z tym naszym ST mogliśmy kupić. Jeśli chodzi o dzisiejsze czasy, no to ja mam ten mały monitor, który widzieliście w ostatnim odcinku. On obsługuje tą częstotliwość 15 kHz i w tej częstotliwości możemy odpalić tryb low i med. Natomiast tryb high działa w zasadzie na każdym monitorze VGA. Tam już jest to częstotliwość 15, znaczy 30 kHz, przepraszam, i w zasadzie na każdym telewizorze mi to działało. Dobra, no ale teraz wyobraźmy sobie, że jesteśmy graczami, którzy kupili Atari ST, no i chcemy grać. W co możemy pograć? Tutaj dzisiaj sobie, słuchajcie, poczytałem w internecie, w co by tak w zasadzie można było pograć na Atari ST i jakie są dobre gry. No ale właśnie na Atari ST. Myślałem tu o Atari ST, nie o STE, no bo wiadomo, w STE, znaczy najpierw Mega ST zdaje się, wprowadzono tak zwany blitter. No i ten blitter, słuchajcie, ogarniał wiele funkcji związanych z obsługą grafiki, odciążał procesor, no już można było, słuchajcie, swobodnie grać. W niektórych płytach Atari ST, szczególnie chyba tych 1040 właśnie, jest miejsce na płycie na ten blitter, ale w tej mojej wersji nie ma. Xenon 2 to jest jedna z najwyżej ocenianych gier na Atari ST. No i faktycznie jest to gra niezła. Widzimy 1 mega RAMu wystarczy. Tutaj w tych grach, które ja tu mam na tym Ultrasetanie, w większości można, widzicie, oszukiwać. No i bardzo dobrze. Dobra. No i jest to gra, słuchajcie, Imageworks, widzicie tutaj prezent, a Bitmap Brothers chyba są odpowiedzialni za tą grę. Nie jest to oczywiście gra z początku istnienia tego komputera, tylko raczej trochę z późniejszego okresu. No i jest to gra, no, niezła, choć jest to taka strzelanka pionowa, więc takich gier mieliśmy pełno. Już na 8-bitowy na przykład Commodore. <laughs> Dobra, Xenon 2 Mega Blast. No i spróbujmy sobie pograć. Player 1, ok. No i lecimy. Oczywiście no nie jest to gra dla mnie, więc ja tutaj pewnie wiele nie osiągnę, choć ta nieśmiertelność pewnie trochę pomoże. No bo to jest taka gra wręcz z salonów arcade, bym powiedział. Na wyciąganie monet. Czyli chmara wrogów, która nas atakuje, a my lecimy i strzelamy. Oczywiście możemy ulepszać nasz statek przez jakieś tam zbieranie bonusów. Natomiast no, oprawa jest taka dość szczególna, bo to raczej nie jesteśmy w kosmosie, tylko to jest właśnie jakieś takie, no chociaż kseno. Ciężko powiedzieć, ale to tak trochę wygląda, jakbyśmy byli w jakimś, nie wiem, w jakiejś wodzie albo w czymś takim. Dobra, na początku oczywiście, o, czekajcie, mnie teraz już ze wszystkich stron zaatakowali. Nie wiem, czy to mam brać? Chyba brać. Aha, dobra. Dobra. I w tym zestawieniu, które ja tam znalazłem, to jest gra numer 2 na Atari ST. Jest jedna wyżej oceniana jeszcze. Dobra, chwilę pograjmy. No gra jest ładna. Mamy jakieś efekty dźwiękowe. Mamy jakąś muzykę w tle. Tutaj podobno z tą muzyką też był trochę problem w tym komputerze. Układ Yamahy został tu zastosowany. No taki powszechnie wtedy dość stosowany na rynku. Jak mówiłem, poprzez porty MIDI można było tutaj profesjonalnie komponować muzykę, więc sam układ pewnie był nie najgorszy, natomiast no, tam był jakiś problem ze współpracą znowu z procesorem, to znaczy, jeżeli chcieliśmy mieć bardzo zaawansowaną muzykę, no to musieliśmy mocno obciążyć procesor, no co w grach oczywiście jest trochę problemem, szczególnie, że ten procesor już wykorzystywaliśmy na przykład do generowania grafiki.
Albo przynajmniej do pracy z tą grafiką, bo ten no, shifter robił to, co robił, ale miał spore braki. Dobra. No ta gra jest dobra. Tak? Oczywiście, jeżeli ktoś lubi takie gierki, no to jest na pewno gra niezła, dopracowana. No oczywiście poprzez to, że mamy scroll tylko w pionie, no to tutaj nie widzimy tego problemu ze scrollowaniem poziomym. Dobra, więc na pewno tą grą można się było chwalić. Ciekawe, czy to było na Amigę. Nie grałem, szczerze powiedziawszy, może i było. Dobra. Natomiast gra dobra, tak? Czyli na początek mamy grę, powiedzmy, topową, jeśli chodzi o Atari ST, Xenon 2, dopracowaną graficznie, nawet niezłą dźwiękowo, więc grę dobrą. No to zobaczmy sobie coś jeszcze. Jeśli chodzi o tą listę, o którą ja wam mówiłem, no to tam między innymi w pierwszej 50, to była 50, mieliśmy Ricka Dangerous, czyli grę znaną, lubianą, multiplatformową, w którą ja też gram praktycznie na każdej platformie, jeżeli jakąś nową mam. Graliśmy ostatnio też na Amstradzie w Ricka. No to zobaczmy, jak ten Rick prezentuje się na Atari ST. Rick 2, to będzie chyba Rick 1. Dobra. Z tego, co zauważyłem, jest to gra F9 się wychodzi, dobrze chyba zapamiętałem. Jest to gra, taka wersja trochę jak na Amigę, czyli z tym tak jakby dłuższym etapem, przynajmniej pierwszym. Ja w Ricka gram tylko w pierwszym etapie i na Commodorka mam opykanego. <laughs> Natomiast na Amidze ten etap jest dłuższy po prostu i tutaj też jest dłuższy, bo już raz w tego Ricka grałem, no i oczywiście tam dokąd umiem, to bez problemu w miarę przeszedłem. Natomiast dalej już nie przeszedłem, bo po prostu no nie wiem, jak się tam gra. Musiałbym dopiero poćwiczyć. No a wiemy doskonale, że Rick to jest gra, którą trzeba znać na pamięć, bo inaczej się ginie co chwilę. Dobra, w tej wersji oczywiście możemy też poszukiwać i to też jest plus na pewno dziś z punktu widzenia <laughs> dzisiejszego gracza, który nie chce ginąć co 3 sekundy, albo jeżeli ginie, no to chce móc pograć dalej. Dobra. Więc Rick, jak to Rick? Bez zarzutów w zasadzie, tak? Znowu nie ma scrolla poziomego. Nie musi być w tej grze, bo to jest taka platformówka.
Więc przechodzimy z komnaty do komnatówka. Przechodzimy z komnaty do komnaty, więc tutaj przeskakujemy całymi ekranami, więc to na pewno... O, i znowu właśnie jeden strzał za dużo. Nie mam czym strzelać, a tu potrzebna mi jest broń. Dobra. 43 numer zdaje się na tej liście. A więc jest to gra... No właśnie, no ale w pierwszej 50 gier na ST gra 8-bitowa w gruncie rzeczy, tak? Bo mogliśmy spokojnie w tą grę pograć na 8-bitowym Commodorku. Prawie w identycznej wersji, nawet tylko jak mówiłem, tyle, że krótszej. No ale była też przecież wersja na Spectruma choćby nawet. 48K, no więc troszkę dziwne chyba, że... Oj, w złym miejscu. Że na 16-bitowy komputer jedną z najlepszych gier jest... Czekajcie, spróbuję tu tak przejść. Jest gra, która działała w zasadzie w identycznej formie na komputerach 8-bitowych. No ale to jest jeszcze i tak nic, słuchajcie, bo na tej liście, no nie wiem, co to była za lista, bo to jakaś taka z YouTube'a ściągnięta. Chyba na czwartym miejscu jest Stunt Car Racer. No gra niewątpliwie fajna, ale no na Amidze to by się raczej tuż za podium nie załapała. No a tu jak widzicie jest, zdaje się, na czwartym miejscu. Dobra. Dobra, no i w zasadzie na Commodorku to już bym był na finiszu etapu tutaj. A na Amidze i na Atari ST ten etap się jeszcze tutaj nie kończy. Dobra, trzeba tu zasuwać dalej. Dalej grać nie umiem, więc grać nie będziemy. Rick poprawny, więc większych zarzutów do niego mieć nie można. No to teraz zobaczmy jakąś grę, do której no, można mieć duże zarzuty, a mianowicie Giana Sisters. Obecnie Atari ST, czekajcie, tylko teraz nie wiem, na którym dysku to jest. Tutaj tych dysków jest dużo. K od K się zaczyna, to tutaj za daleko jesteśmy. Wynika to z tego, że nie może tu być, zdaje się, jednego dużego dysku, tylko musi być wiele małych partycji. Tam jest jakieś ograniczenie, nie wiem, do 256 mega.
Dobra, czekajcie. Mam tutaj, o, ta stara Giana to jest GGS. Tam są jeszcze nowsze wersje Giany na tym dysku, ale te nowsze wersje Giany wymagają, tutaj mam jakieś dwie, wymagają więcej RAMu, tak? Czekajcie, run. No, zresztą Wam pokażę. Dobra, minimum 2 mega RAMu, więc to nam nie pójdzie. Dobra, tutaj to jest ciekawe, patrzcie, bo zamykam okienko, to pod spodem mam jakby to otwarte wcześniej. No, tylko jednak muszę teraz znowu przewinąć. No dobra, Esprit to chyba Lotus. No jeszcze może zagramy za chwilę w Lotusa, bo ten Lotus też był tam wysoko. No, przedtem mi się tak... O, Flimbo jest. Też można by było zagrać. Zobaczyć, porównać. O, widzicie, jakiś Garfield. Gauntlet. O. Dobra, zobaczmy tą Gianę. No bo często słyszałem, że no ta Giana to był taki crap na ST. Dobra, wersja 1-megowa, wychodzimy gwiazdką. Ok. Tu widzę, że wiele gier ma taką grafikę wejściową. Nie wiem, czy to są te wersje pod Ultra Satana, czy tak zawsze było. Bo tutaj mamy drugi raz tą grafikę, tylko jakoś jakby w niższej rozdzielczości. No i słuchajcie, tu jakaś taka dziwna rzecz, strasznie szybko zasuwa. Nie wiem, z czego to wynika. Czy tak było faktycznie w oryginale? Dobra, Atari version. Dobra, na podstawie wersji z Commodorka. No jest podobnie, no tylko to zdecydowanie to jest za szybko. W lewo jednym graczem. No to gramy jednym graczem. Dobra. Ok. No to tu oczywiście przydałby się scroll. No i zobaczcie się, co się dzieje. Nie ma scrolla. Przeskakujemy jakby całe komnaty. Oczywiście tutaj tych komnat nie ma, więc o, widzicie, teraz w ogóle dziwnie się stało. <laughs> Ta gra zasuwa tutaj bardzo szybko. Nawet nie wiem, czy nie za szybko. Mam takie wrażenie. O, i też jakbym miał taką trochę bezwładność. No i widzicie, o! No właśnie. <laughs> Zawaliłem. Jakbym miał taką trochę bezwładność bardziej kojarzącą mi się z Mario niż z Gianą. Dobra. Natomiast na korzyść tej wersji tutaj, to znaczy tej takiej no skrakowanej niewątpliwie wersji na Atari ST jest to, że jeżeli ginę, to nie tracę tego, co zdobyłem wcześniej. W żadnej wersji tak nie ma. Nawet w tych skrakowanych wersjach na Commodorka czy na Amigę. Tam po prostu tracimy wszystko i to może być problem, no bo jak tam w którymś etapie dalszym stracimy strzały, to po prostu nie jesteśmy w stanie nic zrobić. No, nie jesteśmy w stanie nawet dojść do miejsca, gdzie moglibyśmy je ponownie zyskać, bo na przykład liczba przeciwników jest tak duża. No i co z tą Gianą? Czy to faktycznie taki crap? No crap to był na Amstrada. <laughs> Tu nie jest aż tak źle. Jest to wersja jak dla Commodorka, oczywiście no bez scrolla. Co jest trochę problematyczne, ale myślę, że idzie się do tego przyzwyczaić. Tak szczerze powiedziawszy. Te strzały też są tu takie, że prawie zawsze się trafia. Dobra. Nie ma tragedii, to znaczy niewątpliwie... O, ale patrzcie się, woda nie płynie też. Czyli to jest to, co nie działało też na Amidze. Co ciekawe, ta woda na Commodorku się tu rusza. A tu jest obrazek nieruchomy. Dobra. Nie ma tragedii, wam powiem. Szczerze powiedziawszy, brak scrolla faktycznie problem, ale akurat nie w tej grze. Myślę, że idzie się do tego przyzwyczaić. Pewnie, że ładniej to wygląda na Amidze, natomiast czy na Commodorku, bo to nawet ja bym tutaj postawił bardziej na Commodorka. Czekajcie, co tu miałem? Miałem Flimbo. Zobaczmy Flimbo, bo tam Flimbo Quest ma paralaksę, czego pewnie tu nie będzie oczywiście, ale jak to w ogóle wygląda? Gdzie ten Flimbo? Tu gdzieś był. Flimbo. Dobra. Start TOS. No dobra. Ok. No zdjęcie, znaczy obrazek taki to też chyba na Amidze jest taki. No, nawet na Commodorku chyba jest. System 3. No ok. Conversion. No i tutaj mamy jakiegoś twórcę tej konwersji. Dobra, jest muzyka, nie ma obrazu. No dobra, jest jakiś scroll. Ciekawe. Taki trochę, no dziwnie to wygląda. No taka wersja, no właśnie, tu tak strasznie szybko zasuwają. Taka wersja Amigowa bardziej, tak? Widać, że jest to... A co się dostało teraz? No, dziwnie to wygląda. Nie ma paralaksy oczywiście. Aha, bo ten idąc u góry mnie zabija. Ja jestem przyzwyczajony trochę do wersji komodorkowej. Tam to troszkę inaczej wygląda. Powiem wam szczerze, na Amidze to mało grałem w tą grę. No tu. O! Ale tak, szczerze powiedziawszy, teraz tak trochę nie łapię, co tu się dzieje. To przewijanie jest takie śmieszne. Przeszkadza w graniu, moim zdaniem. Tutaj mam jakieś te dziwne schody, ale to chyba na Amidze jest tak samo. Aż muszę chyba zagrać wersję na Amigę. No widzicie, spadłem. Nie chciałem tego. Dobra, no więc... A chociaż popatrzcie się, jest tam jakieś takie... No też tu jest trochę pokombinowane, bo na przykład patrzcie w tym oknie. Okej, no coś tam jest, o, tu jakiś taki stwór olbrzymi. Znowu tak jakoś dziwnie, dziwnie to trochę działa, mam wrażenie, ale... No, ale bez lepszej broni to tu jest lipa pewnie. A co ja mam w ogóle złapać? Jakiegoś takiego... Śmiesznie to trochę działa, ale... Ja wiem. Czy jakiejś tragedii nie ma chyba co mówić. Znowu trzeba byłoby się troszkę przyzwyczaić. Ale widać, że tutaj jest wyraźnie coś kombinowane, żeby to jako tako działało. Dobra, to jeszcze ten Lotus, tylko czym się tu znowu wychodzi, bo nie popatrzyłem. Widzieliście? F9, dobra. Tu był gdzieś ten Lotus. Dobra, to okienko oczywiście można powiększyć. O, dobra. Patrzmy sobie. Ale to Esprit to był Lotus? Czy to jest coś innego? Manuel. Gdzie to było? Esprit. To może to nie jest Lotus. Za szybko stwierdziłem, że to jest o, minimum 2 mega. Dobra, to w to nie pogramy. No to poszukajmy Lotusa może pod L.
Który to by był dysk? Game 2. Tu od D się zaczyna, zobaczmy, na czym się kończy. Ja już tutaj zagrałem między innymi w Sensible Soccer. Jest tylko wersja niestety JK jeszcze dalej. Jest tylko wersja ta pierwsza niestety, tak? Czyli Sensible Soccer, tak? Nie ma tych dużo lepszych Sensible World of Soccer na Amigę, było tego pełno, spędziłem nad tymi grami, powiem Wam, że bardzo dużo czasu. Lotus to było coś, znaczy Sensible Soccer to było coś dla mnie. Parę razy przeszedłem tryb kariery. Lotus, Lotus 2, Lotus 3. No próbujmy 3 może od razu. O, choć nie wiem, czy to pójdzie. No dobra, jest wersja na słuchajcie, 1 mega. Dobra, odpalamy. Atari ST STE. No, 3 bomby. To oznacza jakiś błąd systemu. Podobno na podstawie tych bomb można było wnioskować, o co chodzi. No ale Lotus nie działa. Przynajmniej Lotus 3. Dobra. Ładuje mi się. Widzicie, o, 255 mega, mamy te partycje, 6 partycji. Możemy je tutaj chyba zamienić jako partycje startowe nawet. Dobra, tu to było. To spróbujmy jakiś inny Lotus. Dobra, jeśli chodzi o sam Ultra Satan, to w tej chwili nie mogę zbyt wiele na ten temat powiedzieć, ale może jeszcze spróbuję to jakoś rozkminić. Choć szczerze powiedziawszy nie wiem, czy nie wolałem się skupić raczej na tym, co na ten sprzęt było, a nie na działaniu Ultra Satana, ale to jeszcze zobaczymy. Dobra, zobaczmy jeszcze tą wersję. No dobra. No i też bomby, tylko tym razem dwie. Dobra, czyli w to chyba nie pogramy. Dobrze, to chyba na tyle będzie na dzisiaj, bo przestało iść wyraźnie. Może jeszcze na sam koniec, no bo tutaj jak widzieliście mam W tym ultra satanie gry. Natomiast mam jeszcze drugą kartę i na tej drugiej karcie są bardziej programy, jakieś użytki i tak dalej, więc myślę, że można by było też się tą kartą zainteresować, a być może jeszcze spróbujemy sobie zrobić jakąś swoją własną. Tutaj jest jedna partycja z tego, co widzę. No i tutaj na tej partycji mamy właśnie jakieś Disk Utils, jakąś muzykę, Offimatic, czyli coś, co to jest chyba taki Office, nie? Mamy tu jakieś programy jeszcze. Dobra, spróbuję tutaj coś o tym też, coś to nad tym pomyśleć. Utils, Disk Util, Disk Pictures, jakiś, no, coś tutaj mamy, ale tutaj chyba coś jest w stylu takiego, o, sysinfo, to sobie na sam koniec włączymy. A, że nie działa w tej rozdzielczości, czyli wymaga, słuchajcie, wysokiej rozdzielczości. No to dobra, to na koniec Disk Util zobaczymy, co on pokazuje w wysokiej rozdzielczości. Od razu sprawdzimy, czy mój rzutnik ogarnia wysoką rozdzielczość. Powinien. Dobra, jesteśmy w trybie wysokiej rozdzielczości. Niby ogarnia, ale jak widzicie, jest tu takie jakieś drganie obrazu delikatne, ale od razu też widzimy, jak to wygląda w trybie wysokiej rozdzielczości. No tutaj powiem Wam, że jak na pececie. Dobra, no i spróbujmy sobie to sysinfo tutaj. No i dobra, takie szybkie podsumowanie tego, co w tym sprzęcie mamy. Procesor, no jest to model ST 6800, 8 MHz. TOS wersja TOSa 1.04, wersja tego środowiska graficznego 0.15, TOS size, ile zajmuje, wersja brytyjska TOSa. Tu widzimy też, że jesteśmy w trybie wysokiej rozdzielczości. No i tu jakieś tu dodatkowe rzeczy możemy robić. Prawy przycisk myszy. O, pozwala nam jeszcze zobaczyć inne opcje, na przykład Keyboard and Disk. Dobra, i tutaj co mam zamontowane? Jakie mam dyski? Tak, co tu jeszcze możemy zobaczyć? Vectors and VBL. Dobra, no chyba jest tu dość dużo parametrów tego komputera. A to? Dobra.
Pewnie znawcy mogliby tu co nieco stąd wyczytać. Dobra, wersja sysinfo z 93 roku. To jeszcze info. Dobra. No to słuchajcie, tyle na dzisiaj. Jeszcze powalczymy. Będę chciał na pewno powalczyć z programami w trybie wysokiej rozdzielczości, no bo w końcu słuchajcie, jak się stąd wychodzi. Wychodzimy z sysinfo, wychodzimy. Skoro taki tryb jest, to warto na pewno z niego skorzystać, szczególnie, że tutaj wygląda bardzo fajnie. No i być może jeszcze jakieś gry spróbujemy sobie odpalić. Tylko jeszcze się będę zastanawiał, czy poprzez porównanie z tym, co znam, czy może właśnie poprzez wyszukanie tego, co na ten komputer było, no powiedzmy, dobre. Dobra, dziękuję Wam za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki.